Szczęść Boże, siostry i bracia. Luz de Maria de Bonilla, Argentyna. 5 czerwca 2021 roku. Orędzie świętego Michała Archanioła. Umiłowany ludu Boży, błogosławię was. Dzieci Boga Trójjedynego, wzywam was do jedności. Jedność i miłość braterska są kamieniem potknięcia dla człowieka z powodu nieposłuszeństwa, ponieważ człowiek wynosi swoje ludzkie ja ponad posłuszeństwo i dlatego żyje napełniony niezaspokojeniem. W tej chwili człowiek przywiązał się do nędzy przyjemności swojego ja. Wielkim i ciągłym błędem ludu Bożego było i jest podporządkowanie się ludzkiemu rozumowi, który, uważając się za doskonały, nie daje się oświecić przez łaskę Ducha Świętego, dochodząc do otchłani niedoskonałości bardziej zabójczej i nędznej, niż człowiek mógłby pokazać. Ludu Boży, poruszacie się w dzikości ludzkiego ja, toczycie ciągłą walkę z wadami, których nie jesteście zdolni pokonać, a tylko nieliczni poddają się wezwaniu do pokory. Pycha nie jest dobrym doradcą. Legiony zła rozpalają ludzkość, by wszczepić wam jad podziału tam, gdzie na to pozwalacie. To jest ta chwila. I postępujcie naprzód, choć nie zdajecie sobie z tego sprawy. Konieczne jest dla człowieka utrzymywać duchowy pokój.
Najświętsze serce Jezusa i Maryi krwawią z powodu tylu dusz, które poddają się grzechowi, nie zauważając nawet tego z powodu swojego błędnego, codziennego postępowania, do którego się już przyzwyczaili. Ludu Boży, ten czas nie jest jak poprzednie. Jest to czas decydujący. Jest to czas na to, aby wynieść wiarę ponad siebie samego, aż na wysokości. Obecność demona umacnia się na ziemi, nieustannie rozsiewając ból. Ludzkość idzie od cierpienia do cierpienia i będzie tak dalej, aż zegnie kolana i będzie wypełniać należycie naukę naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. Ziemia zanieczyszczona grzechem jest oczyszczana. Cała ziemia jest oczyszczana. Módlcie się, ludu Boży, módlcie się za Węgry, mocno cierpią. Módlcie się, ludu Boży, módlcie się za Indonezję. To oczyszczenie dla ludzkości. Módlcie się, ludu Boży, módlcie się. Zamęt doprowadza was do konfliktów. To nie czas na rozrywkę. To czas kontemplacji. Nie wszystko jest karą czy bólem. Potem nadchodzi pokój. Będziecie przeżywać niebo z wyprzedzeniem. Trwajcie we wzroście, w wierze. Trwajcie w ciągłym nawracaniu się. Bądźcie zwiastunami pokoju. Święty Michał Archanioł.
Siostry i bracia, w imieniu Maryi zachęcamy Was do podejmowania pokuty w różnych wymiarach naszego życia oraz postu. Najlepiej o chlebie i wodzie w środy i piątki, jako przebłaganie za grzechy świata, braci i sióstr i swoje. Bo do tego ona, nasza Matka, nas wszystkich zaprasza i uzdalnia. A święty Michał Archanioł jest nam ku temu obroną. Dziękujemy za oglądanie naszego kanału.